Cześć, z tej strony Mike, Podziemne Typy. E, witam Was bardzo zadowolony. Rzadko mm, jest taki po prostu czas, gdzie można z otwartym e, sumieniem powiedzieć sobie, zrobiliśmy mega, mega wielką robotę. E, oczywiście nie mówię tylko, że tutaj weekend był dobry, on był po prostu wyśmienity i chcę Was tutaj pewne, pewne rzeczy pokazać. Zaznaczę, że nie tylko chodzi mi o, o grupy, powiedzmy, te nasze zamknięte, ale również otwarte dla, dla Was, dla osób, których w ogóle jeszcze tam nie ma, a, a oglądacie te filmy, no to wiele tracicie, bo możecie w komentarzu lub w opisie tego filmu dołączyć do darmowej grupy Facebook lub Telegram. No głównie polecam najbardziej Telegram, bo tam najwięcej się dzieje, gramy też live'y na Facebooku. Jest trudniej coś takiego zrobić, powiedzmy, na Telegramie jest po prostu łatwiejszy przepływ. Zanim do tego dojdę i pokazać Wam, jak to się stało, a w zasadzie jeżeli ktoś zagrał za takie sensowne, powiedzmy, stawki, tak jak proponuję, no to przez ten weekend mógł sobie zarobić na niezłe wakacje. I zobaczycie, bo wszystko tutaj prowadzę transparentnie i pokażę Wam, gdzie, co i jak i co zrobiliśmy. Dodatkowo jeszcze mm, zajmę się jedną rzeczą w kwestii poradnikowej, jak zrobić kontrę bukmacherską. Do tej pory wiele osób nie wie. Często to pytanie się pojawia, mimo pewnie, że zrobię ten film, to i tak pojawi się to pytanie jeszcze ze sto razy, ale kto skorzysta, no to niech korzysta, bo warto to wiedzę mieć, bo nie zawsze możecie zrobić cash-outa, a wtedy nie wiecie, co, co z tym zrobić. Dobra, tylko jeszcze chwilą wstępu. Tutaj oczywiście wbijajcie na stronę internetową, zarejestrujcie się za darmo, możecie tutaj typować i sprawdzać się, powiedzmy, robić sobie takie archiwum typów. Oczywiście ja to powtarzam dla tych, co nie wiemy. Tutaj akurat jest dziadek, to jest typerem płatnym, ale ma też darmowe archiwum. Chyba w zasadzie najlepszy na ten moment typer dostępny u nas. Również można, jeżeli ktoś chce, zakupić sobie jego typy premium. To jest w zasadzie nowa opcja. Jeżeli ktoś ma naprawdę mocną wiedzę i czuje się dobrze, może się tu zarejestrować, spróbować się jako typer premium. Dla tych, kto nie chcą się po prostu bawić w takie rzeczy, no to pamiętajcie, że jest turniej, w którym możecie wygrać nagrody, turniej N B A i comiesięczna liga typów, gdzie również tutaj wyłaniam zwycięzców i nagrody, więc polecam po prostu typować, być z nami cały czas. Pamiętajcie, że zostawcie suba, żeby być na bieżąco, dajcie like, dajcie komentarz. To wiele dla mnie znaczy.
E, powiedziałem, że możecie wbijać na darmowe grupy, ale możecie również wbijać na grupy zamknięte. Jedną z nich prowadzę ja, e, dwie, jedna jest rzutkowa i trzecia prowadzi inny użytkownik, e, więc w zasadzie mamy te typy codziennie. Research, gdzie szukamy po necie najlepszych rozwiązań. Grupa sportu amerykańskiej, grupa vipowska, gdzie ja proponuję rzuty rożne, ligę holenderską. No i ostatnio jest sporo koszykówki, full opcje za sto sześćdziesiąt, macie wszystko w pakiecie, to naprawdę nieduża kwota porównując do tego, co ostatnio po prostu się dzieje w zasadzie w tym nowym roku. Ok, jeszcze jest jedna możliwość, żeby nas sprawdzić, mianowicie jak jeżeli ktoś nie ma tutaj e, konta na legalnym booku Betfan, no to z naszym kodem, jak widzicie tutaj podziemne typy, dostajecie stówę na tak zwany free bet. No i jest jeszcze trochę promocji od Betfana. Jak się rejestrujecie, to dajcie nam znać na Telegramie czy na Facebooku i na miesiąc wbijacie na taką grupę, aby sobie przetestować i zobaczyć ją wartość. Oczywiście jest też masa grup darmowych, e, gdzie dajemy typy. Wbijajcie tam Facebook, Telegram, Instagram, no i tutaj na YouTube, bądźcie na bieżąco. A już teraz przejdę do omówienia tego, co się działo. Może na moment, mm, zaraz przejdziemy sobie do tych typów, gdzie dawałem ostatnio na, na YouTubie. Trochę mm, dałem jej później niż chciałem, no bo wiadomo, mieliśmy tutaj problem ze stroną, a w zasadzie niemiły atak na nią. Mam nadzieję, że po prostu ten weekend tak wynagrodził te wszystkie niedogodności, że nie ma na co narzekać. Pokażę Wam tutaj głównie ten Telegram, którego jak najbardziej zachęcam. Zobaczcie, na ten moment zrobiliśmy czterysta czterdzieści dwie jednostki, osiem. Gramy głównie stawką dziesięć na dziesięć lub pięć na dziesięć, no to czyli e, ktoś może powiedzieć, że to jest dziesięć dziesięć jest taki boost, można sobie przeliczyć to jako jeden J lub zero i pół jednostki, tak mm, przekształcam się wyniki. Pokażę Wam też, jakie typy. E, tutaj mniej więcej chodziliśmy P S V, Vitesse, nie boimy się dużych kursów. Dzisiaj, jeżeli P S V przegrywało u siebie z Vitesse, a jest drużyną lepszą, bo Vitesse nie grało nic wspaniałego, takie kursy nam się udaje. Akurat tutaj rzuty rożne nie poszły w dzisiejszy dzień, ale zobaczcie sobie, jakie kursy, cashouty, ja wszystko zaznaczam i prowadzę to jak najbardziej bardzo dobrze. R K C trzy czterdzieści kurs, tutaj następny cashout był możliwy, tutaj jakie kursy e, graliśmy. Następny dzień, zobaczcie, rzuty rożne powchodziły nam po takich jednostkach, bo tam w Australii było grubo. No ja niestety nie miałem dać wam jak zestawienia na rzuty rożne, a zazwyczaj tak jest, jeżeli czegoś się nie da, bo oczywiście to spowodowała ta sytuacja ze stroną, bo normalnie byście mieli, no to wchodzi jak w masło, bo tutaj mamy Australię, tutaj Bazyleę, tutaj Alkmaar, bardzo grube wyniki na rzuty rożne i zobaczcie, w jeden dzień sto dziewięćdziesiąt jeden jednostek, bo gramy te wysokie linie tym moim systemem, który ja przyjmuję. Tylko trzeba być do niego cierpliwym, bo tam może być trochę meczy pod rząd, które nie wejdzie, ale no ci, co śledzą dłużej, e, raczej wiedzą, jak ja gram.
E, I tak, mm, dla tych, co po prostu nie wiedzą, jak wygląda gra na tych zamkniętych grupach, pokazuję akurat tą grupę, co ja prowadzę. Wszystko podaję, rozliczam codziennie transparentnie. Jeżeli ktoś by chce-, chciał mi zarzucić, że, e, reklamuję coś, e, i ogólnie tam ściemniam, no to zapraszam do nasz, e, czat. Tutaj możecie sobie zobaczyć, ile jest osób. W zasadzie co chwilę coś się, mm, coś się dzieje i zobaczyć, ile osób w zasadzie gra na grupach zamkniętych. Już mamy na takiej grupie, gdzie są darmowe typy telegramowe. Tutaj też, e, dajemy takie propozycje. Zobaczcie, tutaj jedna właśnie mm, weszła od, mm, tutaj typera Jose, który z nami współpracuje, no bo podziemne typy to już ekipa, nie tylko w zasadzie ja, więc cały czas staramy się coś dawać. Tu graliśmy na Lecha Poznań, na rzuty rożne, akurat to się skończyło trochę gorzej, bo jeden zwrot i dwie porażki, ale znowuż, e, patrzcie na w Holandii, na jakie kursy dało się zarobić, no bo jeden nie wszedł, ale dało się kaszować przy dwa zero. Za moment do tego przejdziemy i takie, mm, takie rzeczy plus konkursy na typowanie pojawiają się cały czas. Tutaj na grupie ogólnodostępnej też wrzuci, wrzuciłem ten live na P S V, kurs pięć przecinek sześć dziewiętnaście, więc naprawdę, e, super, super sprawa. Podsumowujemy cały czas wyniki. Zobaczcie, na grupie tej V I P-owskiej jest czterysta czterdzieści dwa jednostki, no więc po prostu nie dało się zarobić, e, nie zarobić i w zasadzie prawie połowę tego wyniku zo-, zostało zrobione, mm, w weekend. Z-, mm, I to jest grupa premium, e, dla tych, co chcą czegoś więcej, mogą, e, dołączyć. Pokażę, ile osób na ten moment, sto dwadzieścia siedem osób gra. No więc raczej to nie jest jakiś przypadek, że, e, że tyle osób jest na tych grupach i jakoś dajemy radę, więc można wejść na czat i zapytać, jak to, e, u nas wygląda. A za moment już przechodzę w zasadzie do tego, mm, co działo się w weekend na grupach darmowych. E, a w zasadzie Holandię wrzuciłem w takiej formie, e, bo musiałem to robić na szybko za, za tydzień. Mam nadzieję, że nic się nie wydarzy już złego, no to wrzucę Wam standardowe tabelki dwie, tam gdzie się dało grać na dogów i tam gdzie się dało grać normalne typy plus rzuty rożne i może jeszcze coś sobie, e, wymyślimy. Ja też te typy dałem na stronę. Mm, Podziemne typy możecie tutaj, jak chcecie, e, odnaleźć mnie. Ja tutaj nie typuję, e, bo to jest bardziej moje konto, e, żeby sobie sprawdzać, no ale w wyjątkowych sytuacjach po prostu dałem, zobaczcie, tutaj po trzy pięćdziesiąt kursy. Oczywiście te kursy można było, tak jak zawsze mówię, grajcie tam, gdzie jest kurs najlepszy, trochę wyższe, znaleźć, jeżeli dysponujecie innym, innymi bukami. No w niektórych przypadkach wyższe, w niektórych niższe i tutaj sam w ten weekend e, bardzo fajnie tu weszło, możecie. Ja, ja też coś takiego miałem, że jak dodawałem, to tutaj programista wprowadził blokadę na tak zwany spam, więc niektóre typy wrzuciłem trochę później i też dodałem parę sekwencji, ale ogólnie to jest to, co w poprzednim filmie Wam dodawałem, a tu zrobiłem jeszcze taką tabelkę, żeby Wam pokazać, Jak to e, przebiegało. A więc no szybko po kolei, tam nie wiem, omówimy. Mecze Emmen Zwolle, udało mi się wytypować pierwszą, e, pierwsze zwycięstwo Emmen, chociaż trochę się wahałem nad tym typem. Niepotrzebnie trzy jeden prowadzili, na trzy dwa w końcówce już mamy na starcie ładny kurs, to jeszcze over zagraliśmy, czyli świetnie. Podwójne zwycięstwo, ładna sprawa. Venlo Alkmaar, Venlo nieźle się trzymało, było jeden jeden, ale jak dostali czerwoną kartkę, no to się chłopaki posypali, no i typ nie wszedł na rzuty rożne, nie było problemu, A Z Alkmaar zrobiło czternaście, też na tym meczu na rzuty rożne na grupie zamkniętej zrobiliśmy fajny wynik, bo tam over po, po over dwanaście, to już tam był kurs w granicach czterech, więc takie kursy lubimy. Ogólnie nie bójcie się grać wysokich kursów, bo na nich się więcej zarabia, a nie siłować się nad jakimiś kursami jeden pięć, jeden sześć. Ci, co oglądają, to wiedzą. Ci, co pierwszy słyszą to pierwszy raz, no to zobaczcie dalej. Fortuna Den Haag. W ogóle chyba z pośpiechu dałem ten typ na Den Haag, bo jak widzicie, później na stronę internetową dorzuciłem typ na Fortunę, że wygra do przerwy i że wygra ogólnie. Zresztą tak też zagraliśmy na grupach zamkniętych, więc przemyślałem to wszystko i Fortuna jednak tutaj nie zawiodła, ale oczywiście rozliczam tak, jak wam tam podałem, no bo kurs, może połasiłem się pewnie na ten kurs, albo przemyśleniach mm, jednak ta Fortuna. Tak czy siak Fortuna pewnie z Den Haagiem dwa zero, Den Haag szykuje się do spadku. Twente Feyenoord dwa dwa, ale jest tutaj pierwszy cash out, którego można było wykonać, a informowałem na tym telegramie otwartym, żeby to zrobić, no bo Twente wygrywało dwa zero, no i przy takiej opcji, no to co najmniej tam osiemdziesiąt procent było do wzięcia, ja tak zrobiłem, ale no tu się pojawił zgrzyt, że wiele użytkowników nie, nie zrobiło, no bo pytania, a jak to zrobić, bo S T S nie ma takiej, nie ma takiej funkcji, nie ma cash outu, ja nie umiem wyliczyć, więc za moment sobie przyjdziemy do tego, pokażę wam, jak to robić. Twente Feyenoord, rzuty rożne, tutaj zawód, tylko siedem rożnych, więc tracimy. R K C Heracles. Dla mnie R K C był bardzo fajnym typem po kursie trzy pięćdziesiąt, no oglądam ich jak grają, więc super. Weszło gładko i na luzie, over też wszedł elegancko. Heerenveen Groningen, następny mecz w bardzo fajnym kursie dwa pięćdziesiąt, nawet chyba można było i więcej złapać. Prowadzili do osiemdziesiątej chyba którejś minuty, nie pamiętam dokładnie. Można było to zamknąć, potem strata gola, zakończyło się tym jeden jeden, ja tutaj jeszcze over podbijałem, bo kurs fajny jak na Holandii na dwa i pół, no niestety nie weszło. Na rzuty rożne akurat dałem tutaj na stronie internetowej dziesięć i pół, normalnie bym zagrał dziesięć Adriana, ale że dałem dziesięć i pół, no to tutaj uwaliłem, prywatnie zagrałem to trochę inaczej i miałem na zwrot, więc typ Heerenveen Groningen, no trochę tam nie udał się ten cash out, no pewne rzeczy uratował. Ale ogólnie spoko. Zobaczcie, P S V Vitesse trzy jeden. Oczywiście P S V weszło po marnym kursie, chociaż nie, no, nie takim tragicznym, jeden siedemdziesiąt, nawet jeden sześćdziesiąt pięć było na niektórych bukach, więc widzicie, ale e, tutaj właśnie na YouTubie no nie ma opcji, żebyście widzieli e, grę moją live, chociaż ja wprowadzę takie z czasem taką, takie sesje, ona będzie ogólnie dostępna bez żadnych mm, kosztów, tylko dla tych, co po prostu ktoś będzie chciał pooglądać, jak gramy live Ligę Holenderską, no bo ja ją oglądam i zobaczcie. pięć przecinek sześćdziesiąt sześć jeden dziewięć Vitesse wygrywało do przerwy, no i co z tego, ale P S V grało u siebie, jest to drużyna silniejsza, warto było w to wejść, na luzie trzy jeden, ogarnęli chłopaki. Więc ja tego, tego nie dopisuję oczywiście do, do zysku z tych darmowych typów, ale kto był, no to wiadomo, e, zyskał. Mm, roż, rzuty rożne, kompletny zawód, dawno nie widziałem czegoś takiego w Holandii, żeby tylko na dwóch rożnych skończyć. Jeszcze takie drużyny, które generują ich sporo. Tu dawaliśmy dziewięć i pół, linia była spoko, kurs był spoko, no ale niestety zawód. Ajax Sparta Rotterdam, over piątkę zaryzykowałem mocniej, zobaczcie, kurs trzy dziewięćdziesiąt, w granicach trzy i pół, trzy dziewięćdziesiąt, ja pograłem trzy dziewięćdziesiąt i cztery dwa, no trochę szczęście, bo tam w końcówce Sparta na drugiego gola strzeliło, no ale szczęście sprzyjało lepszym w ten weekend, więc jest się z czego cieszyć. Rzuty rożne, no też zawód, bo tylko sześć zrobili, więc tu przegrywamy. Więc gdybyśmy tylko zostawili ślepemu losowi nasze pieniądze, dwadzieścia cztery jednostki, dwieście czterdzieści złotych, chyba że ktoś gra więcej niż sto złotych na typ, no to wiadomo, jak gra tysiąc złotych, to dwa tysiące czterysta by wyciągnął. No tak hipotetycznie mówię. Ale tutaj nas interesuje bardziej opcja ta z cash-outem. siedemdziesiąt sześć jednostek, siedemset sześćdziesiąt złotych, bardzo fajny wynik. Oczywiście można to uśrednić, żeby było tak realnie, bo nie każdy może to zrobił w takim danym momencie, ktoś mógł jeszcze inne mecze pokaszować, a ja pokazuję tylko w zasadzie najlepsze rozwiązania. No ale wiecie, o co mi chodzi, jeżeli, nie wiem, zrobiliście sześćdziesiąt jednostek z tej tabelki, no to super, a myślę, że i tak większość, patrząc na ten typ, zrobiła więcej, ale już nie mówię o tych, co są z nami na, na grupach premium. Trochę tutaj wazeliny i chwalenia, sam siebie chwalę, ale myślę, że jeżeli sam tego nie zrobię, to ktoś raczej mało nie, raczej tego nie będzie robił. Chociaż grupę i tak mam zwartą i gotową, która jest zadowolona, więc mnie to mega cieszy, że mm, wszystko idzie w dobrym kierunku, a wy się też czegoś uczycie. Dobra, tyle w woli tego chwalenia. Jutro mam nadzieję, że dostaniecie, czy jutro, jutro wy ten film obejrzycie, a we wtorek dostaniecie typy na Ligę Mistrzów i Ligę Europy i dalej przetestujemy sobie po prostu tym wariantem, tak jak grałem, czyli poszukamy niespodzianek, poszukamy wysokich kursów i możliwości, żeby te wysokie kursy też spieniężyć, więc bądźcie w gotowości. A teraz tutaj, co to dla większości yy, nie jest do ogarnięcia, chociaż jest to tak naprawdę bardzo proste. Poradnik kontrowanie zakładów. Kontrowanie to w zasadzie to samo, co cash out. Czym się różni cash out od kontrowania? No niczym, tylko cash out jest to po prostu ułatwienie ze strony booka, że mm, daje nam taką opcję i tam już w zasadzie jest podwójna marża, czyli jak zamykamy zakład, no to drugi raz oddajemy marżę dla bukmachera, no bo wiecie, marża, czyli na dany rynek na przykład może być to minus osiem procent od zakładu, więc jak macie kurs trzy zero, no to book już zabrał tutaj osiem procent, a jak zamykacie powiedzmy jeszcze ten zakład, no to drugie osiem procent oddajecie bookowi. W kontrowaniu zakładów jest podobnie, tylko że no my możemy nawet znaleźć takie value na kontrowanie, ale do tego e, dojdziemy, no więc tutaj my bardziej decydujemy ile i jak wchodzimy, jaką kontrę robimy. Dobra, dla przykładu gramy sobie za stówkę Lille. Kurs na Lille wyjściowy był powiedzmy w danym momencie trzy, on potem spadł, no bo Ajax miał dużo tych osłabień, a i tak Ajax dał radę. Ale dobra, ja proponowałem dwa tygodnie temu, jak był kurs na Lille trzy. E, gramy za stówę, no to czy jeżeli po kursie trzy, no to czysty nasz zysk będzie dwieście złotych, tak? Zyskujemy dwieście, nie liczę tego podatku polskiego e, i proszę mi tego tutaj nie, nie zarzucajcie, bo to jest każdego wybór, jak gra, a poza tym oglądają mnie też osoby, które mieszkają za granicą i mogą sobie na legalu grać bez tego polskiego podatku, a ja też nie zamierzam tworzyć dziesięciu tabelek i do, dokładać sobie pracy, żeby jeszcze odliczać podatki, a być może jeszcze podatek, nie wiem, dochodowy od wys-, wysokiej wygranej. Nie, zostawmy to. To z każdego sprawa, jak ktoś gra z podatkiem, to oczywiście dwanaście procent sobie odcina. Dobra, sytuacyjność. W siedemdziesiątej drugiej minucie Lille wychodzi na prowadzenie jeden zero. E, ogólnie gol był em, takim dziełem trochę przypadku, Tagliafico zagrał i czarnoskóry ten napastnik Weah chyba on ma, dobiegł do piłki, pokonał szybko Stekelenburga. No i tak, Lille w tym meczu ogólnie cieniowało, Ajax był lepszy, miał więcej sytuacji, tam naprawdę setkę zmarnowali, Edison Alvarez poprzeczkę z pięciu metrów. E, szok, że on tego nie trafił, no ale dobra, Lille wygrywało, nas to zadowalało, bo my tak graliśmy, bo liczyliśmy, że tutaj Francuzi dadzą radę z tak osłabionym Ajaxem, no a widzicie, na przekór moja ulubiona drużyna nie daje się pobić, no to co ja jestem za kibicem, że gram przeciw swoim, no ale im bliżej końca meczu, pod tym po lepszych kursach możemy kontrować lub zrobić cash out. No to oczywiście, tym macie więcej procentowych szans, no bo jak będzie już po dziewięćdziesiątej minucie, no to tam są już takie wartości. Ehm, dziewięćdziesiąt pięć procent zazwyczaj możemy wziąć do siebie. Powiedzmy, że w osiemdziesiątej piątej minucie decydujemy się na cash out. Podaję taki przykład tylko dlatego, bo akurat w tym meczu reagować trochę szybciej, gdyż Ajax był drużyną przeważającą i gol wisiał od dawna w powietrzu. Mm, dokładnie, tutaj trzeba samemu mieć wyczucie, najlepiej taki mecz oglądać lub jakoś śledzić, jeżeli nie możecie oglądać na live, no bo warto śledzić pieniądze, jeżeli gramy już za poważniejsze stawki, no chyba że za dychę sobie zrzucacie, no to wtedy możecie to olać, no ale raczej warto się nauczyć fajnych nawyków, nawyków. No jeżeli mecz jest Tak, jeżeli strzeliło przypadkowego gola, Ajax e, przeważał, no to raczej będzie cisnął. I tutaj nam powinien nas, nas mózg podpowiadać, że mhm, może nie warto tutaj kopać się z koniem i, i lepiej wziąć po kursie trzy ten hajs, e, niż e, po kursie trzy tak, no odciąć to, co tam cash out zabierze i mieć spokój, niż, e, niż po prostu e, czekać. Ja wiem, że są zwolennicy tego już długotrwałym e, cash-outowanie i kontrowanie może być niekorzystne, ale to musimy już mieć jakieś wyczucie, kiedy to warto robić, a kiedy nie, bo jak będziecie wszystko na pałę kaszować, no to, to, to tak, to będzie bardzo niekorzystne, ale jeżeli macie już taki właśnie luk, ten nawyk, to czucie, że w takich właśnie meczach warto tego używać, no to to wam się sprawdzi lepiej, bo już pokazuję, o co chodzi, bo kurs w osiemdziesiątej minucie meczu, szacując mniej więcej ich wartość, tak? Lille jeden dwadzieścia remis, siedem sześćdziesiąt Ajax czternaście. Ja tego nie wziąłem z żadnego z portalu, tylko sam tak wyliczyłem, po to tylko, żeby zobrazować, tak? E, mniej więcej będzie to podobnie. Zazwyczaj w takich sytuacjach, w końcówkach meczu mm, kurs na iks dwa, bo to nas interesuje, jest podobny jak kurs na sam remis. Załóżmy, że na iks dwa był kurs sześć. Mm, załóżmy, tak, bo ładnie nam się to wyliczy. Gramy więc kurs sześć na iks dwa, a jak za stawkę pięćdziesiąt złotych. Szybko sobie liczymy w kalkulatorze, ile nam potrzeba zagrać na iks dwa, żeby nam się to opłaciło. No to sześć razy pięć razy pięćdziesiąt, no to mamy trzysta złotych, tak, w przypadku wygranej. Wówczas niezależnie od zakończenia meczu wygrywamy. No i już Wam pokazuję jak. Wariant pierwszy. Jeżeli mecz zakończy się zwycięstwem Lille, wygramy łącznie trzysta złotych. Odejmujemy stawki, bo włożyliśmy łącznie sto pięćdziesiąt złotych. Czysty zysk sto pięćdziesiąt. Wariant drugi. Jeżeli mecz zakończy się zwycięstwem Ajaxu lub remisem, wygramy też trzysta złotych. Odejmujemy stawki sto pięćdziesiąt łącznie, czyli też zyskamy sto pięćdziesiąt złotych, więc tak wyliczyłem tutaj, żeby pokazać, jak idealnie to wychodzi. Czyli zainwestowaliśmy łącznie zakład sto pięćdziesiąt. W przypadku wygram, e, wygramy tak, jakbyśmy zagrali single po kursie dwa, ale nasz zakład jest bezpieczny, tak? Na pewno tutaj można znaleźć mm, e, lepsze trochę rozstrzygnięcie e, na kontrę, bardziej opłacalną, ale na takim rynku komercyjnym też nie będzie to łatwe i trzeba najlepiej dysponować kilkoma bukami, żeby, żeby sobie porównywać, gdzie jest lepiej, gdzie jest nie lepiej. Więc zobaczcie, to nie jest taka gra, że się poda typ, a wy już macie to w zasadzie w dupie. Niech się dzieje wola Boża, bo ile tutaj trzeba czasem zależności. Jeżeli na przykład pieniądze są spore w grze, a tutaj, no ja proponowałem cynk z podziemia, <laughs> seria za tysiąc złotych. Wiem, że niewielka ilość z was może sobie pozwolić na zagranie tysiąca złotych, no ale są też tacy, co grają po dziesięć tysięcy i są też na naszych grupach. E, sam znam niektórych takich graczy, więc Wszystko zależy, tak? Kto jak gra, kto jest, jaki, jakie ma doświadczenie. Ja też mi się zdarzy czasem zagrać na zakład po, po kilka, po kilka tysięcy, tylko muszę mieć po prostu duże wewnętrzne przekonanie, że jest warto to zrobić. Ale nawet przyziemnie, jeżeli nauczymy się dobrych nawyków, nawet od tej dyszki, od stówy, powiedzmy na taki zakład, no to później będzie nam o wiele łatwiej. To jest jak we wszystkim. To nie jest tak, że typ jest podany i wy już zapominacie o nim, no bo no to wtedy wystawiacie się często na porażkę. No im więcej spędzicie nad tym czasu, tym wasza efektywność będzie lepsza. No to jak jest w zasadzie w każdej dziedzinie. I u booku. No ja wam pokazuję narzędzia, co wy z tym zrobicie, no to zależy, zależy od was i w zasadzie często te każde typy, które rozliczam, pokazuję wam, co można było zrobić, a nie tylko, że typ był, wszedł, nie wszedł, no bo to nie tylko o to chodzi, bo w szczęściu trzeba często dopomóc, często zareagować, to już nikt za was tego nie zrobi, nikt za was grać raczej nie będzie. Chyba że ktoś was namawia, że dajcie mu konto, pogracie i on tam wam zrobi miliony, no to wie, wiecie, co o tym myślę. No ja też takie propozycje dostawałem, ale to, to nie, nie ma, nie ma czegoś takiego. Im bardziej będziecie samodzielni, tym bardziej będziecie lepsi. To jest złota zasada biznesu. Zresztą może kiedyś pogadamy o tym dłużej, bo mm, tu już bym zboczył mocno tutaj z kursu i takie bardziej życiowe. W sumie trochę chodzi po głowie, też taki kanał bardziej taki inwestycyjno-biznesowy, ale może kiedyś, bo na razie to mi zaabsorbuje sporo czasu. Wybór zawsze należy do Was. Co tu dużo powiedzieć, no, wy decydujecie, czy śledzicie swoje pieniądze, czy, czy olewacie sprawy. To tylko przykład, bo można wyliczyć lepiej i dokładniej. Najlepiej również śledzić taki mecz przed komputerem, spoglądać, który book ma wystawiony najwyższy kurs na kontrę, bo może uda się złapać value, a value beta na live. A ogólnie mm, też czemu nie ma opcji cash out? No bo często na live, jak jest powiedzmy jakiś war lub jakaś sytuacja stykowa, no to wszystkie te, te cash outy są zablokowane. E, Albo po prostu book zdecyduje, że, że, że na razie po prostu nie ma takiej, takiej opcji i nie zamkniecie tego zakładu i jest to jakby bez powodu, u innego booka może być, u drugiego nie ma, więc dziś dostałem hasło, ale S T S w ogóle nie ma takiej opcji, że w ogóle i co tutaj zrobić? No właśnie, można robić kontrę, czy w S T S-ie, czy w innym booku, tak. Kontra was nie ogranicza do, do wszystkiego, no bo no raczej co by się mogło stać, żebyście mogli kontrę? No musiał być, wszystkie rynki musiałyby być zablokowane, czyli musiałby padać w danym momencie gol, żebyście nie mogli zrobić kontry, bo te kursy wtedy wówczas się aktualizują. A jeżeli czegoś takiego nie ma, no to macie masę czasu, żeby coś takiego wykorzystać. Trzeba szybko myśleć, trzeba myśleć analitycznie i trzeba kalkulować, tak? Nie zawsze też kontra będzie najlepszym wyjściem, bo jeżeli się ogląda mecz, że Nie ma takiej spiny, że ktoś wygrywa, nie wiem, dwa zero, a ciągle ciśnie, no to można olać, tak? Po co wtedy tracić jakoś podwójnej marży? Ale to jest kwestia wyczucia i nie da się tutaj jakby z żadnych inaczej lepiej tego opisać. Tutaj był przykład idealny na to, że nie ma sensu kopać się z koniem i czekać i no, ryzykować, tak? Bo mogłoby się skończyć, że Lille wygra jeden zero, bo wiecie, jak tam było, e, sędzia trochę naciągnął tego karnego dla Ajaxu, e, później poszła druga kontra, Ajax to wygrał dwa jeden. E, więc też pamiętajcie, że musicie mieć iks dwa, e, a nie, a nie X, bo <laughs> czasem bywa tak, że padnie, bo jakbyście wzięli powiedzmy na ten e, kurs na sam X, no to byście mieli wyższy albo, na, albo tu wyższy, no ale nigdy nie, wie, nie wiemy, czy ta drużyna powiedzmy nie strzeli jeszcze drugiej bramki i wtedy nie macie zastawionej jednej opcji, tak? Jednej opcji podpórki. E, niby proste, ale w sytuacji stresowej lepiej tutaj nie kombinować. Moja zasada. Warto o kontrze wiedzieć i stosować wtedy, kiedy jest najwyższy sens, a kiedy będziecie to wiedzieć, jak będziecie oglądali mecze, jak będziecie, e, doświadczenie będzie wpływało. Dobra, to tyle, bo już jak zwykle gadam za długo. E, dzięki wam, e, super wynik zrobiliśmy na grupie darmowej, na grupie płatnej. Kto chce, niech wbija do nas. Zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję. Widzimy się w typach na Ligę Mistrzów, Ligę Europy. Cześć, pozdrawiam Was, Mike.